Zbliża się tłusty czwartek, więc pora na test pączków. Najgłośniej zawsze jest oczywiście o tych najtańszych pączkach z marketów, za około 75 groszy za sztukę. Więc w tym roku postanowiłem sprawdzić, czy warto wydać jednak troszkę więcej, a przy tym mieć smaczniejsze i lepsze pączki. Sprawdźmy to. Na początek pączek z Biedronki z nadzieniem karpatkowym. Kosztuje on 2,99. Spodziewałem się aromatycznego, budyniowego, śmietankowego nadzienia, jak z Karpatki, a dostałem niestety bezsmakową masę i to w bardzo małej ilości. Bardzo się tym pączkiem zawiodłem i go nie polecam. Donut KitKat z Lidla. Kosztuje on 2,99. Posypka KitKat na samej górze jest super. I to największy plus tego donata. Wafelek też jest bardzo fajny, ale sam donat niestety bardzo szybko się nudzi, a ilość nadzienia czekoladowego w środku to jakiś żart. Pączek Wedel z Biedronki. Kosztuje on około 2,79. To fajna propozycja dla fanów mlecznej czekolady. Nadzienie jest przepysznie czekoladowe i słodkie, ale zauważyłem, że od jakiegoś czasu jego ilość się zmniejszyła. To znaczy, może tego nadzienia nie jest jakoś bardzo mało, ale po prostu mniej niż kiedyś, przez co czasem pączek jest zbyt suchy, ale i tak bardzo polecam pączek Wedel. Jagodzianki z Żabki. Ich koszt to 2,99. Niestety jagód jest bardzo mało, kruszonki również, a nadzienie ma specyficzny, lekko miętowy posmak. Mi ta jagodzianka nie smakowała. Pączek z marmoladą i ze skórką pomarańczową z Żabki. Kosztuje on około złoty 59. W Żabce jest niestety mało pączków, więc wybrałem ten pączek, bo innego i droższego nie było. Spodziewałem się, że ze względu na cenę będzie on bardzo słaby, ale nie jest wcale tak źle. Nadzienia jest niestety bardzo mało, ale jest całkiem dobre. Przypomina w smaku żelki truskawkowe, co jest naprawdę super. Muffin czekoladowy z nadzieniem malinowym z Lidla. Kosztuje on 2,99. Przyznam, że jest całkiem smaczny. Muffin przypomina brownie i nie jest mocno słodki, co uzupełnia słodsze, malinowe nadzienie. Donat z piankami. Bardzo ładny donat z Lidla. Kosztuje on około 2,69. Smakowo jest jednak bardzo słabo. Te pianki są fajne i sprężyste, więc ciekawie się je je, ale sam donat jest nudny i słaby. Bez nadzienia. Nie polecam.
Podsumowując, zdecydowanie ten ranking wygrywa pączek Wedel z nadzieniem z mlecznej czekolady. To jeden z lepszych pączków. Nieźle sprawdził się też pączek z Żabki z nadzieniem przypominającym żelki. Najbardziej zawiódł mnie jednak pączek z nadzieniem karpatkowym. Za 2,99 można było naprawdę spodziewać się czegoś dużo lepszego. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to bardzo proszę o subskrypcję, o łapki w górę, o komentarze. Będę bardzo wdzięczny.